Proszę mi oświecić, która z powyższych informacji odnosi się do mojego pytania.
Chciałem powiedzieć radnemu Drwiędze, że on jest w sumie szczęśliwcem, bo on dostał odpowiedź na interpelację, wprawdzie lanie wody, ale jednak.
Interpelacje tak jakby troszeczkę straciły na wartości. Czy pójdziesz ze mną na randkę, prawda? A tutaj dostajemy odpowiedź, że generalnie jest fajna pogoda.
Ja niestety nie dostałem odpowiedzi na zapytanie złożone dokładnie 25 czerwca. Przypomnę, że na zapytanie złożone na sesji regulaminowy termin odpowiedzi to jest 14 dni.
To jest moje niedopatrzenie osobiste, nieudzielenie odpowiedzi na to pytanie. Prawda jest taka, że osobiście byłem bardzo mocno zaangażowany w wybory prezydenckie pierwszej i drugiej tury.
Podczas czwartkowej sesji Rady Miasta Sanoka wywiązała się dyskusja po tym, jak odczytano odpowiedź na interpelację radnego Macieja Drwięgi dotyczącą poprawy przebiegu dróg technicznych przy obwodnicy Sanoka. Zdaniem wspomnianego radnego odpowiedź w ogóle nie dotyczyła jego zapytania. Jak wspomniał z kolei radny Sławomir Miklicz, odpowiedzi na inną interpelację nie otrzymał w terminie i nadal czeka. Magistrat bronił sekretarz Bogdan Struś. Zobaczcie i posłuchajcie Państwo sami.
W odpowiedzi na interpelację zgłoszoną przez pana Macieja Drwięgę uprzejmie informuję, że gmina planuje wykonanie nowych połączeń dróg miejskich z drogami serwisowymi. W związku z tym różne możliwości połączeń są analizowane. Urbaniści na zlecenie tutejszego urzędu po przeanalizowaniu terenów wzdłuż obwodnicy podali szereg propozycji zarówno rozwojowych, jak i komunikacyjnych. Wszystkie możliwości połączeń będą szczegółowo omawiane. Zorganizowane zostanie też spotkanie osób zaangażowanych w rozwój ścieżek rowerowych, na które zostaną zaproszeni zainteresowani radni. Przyszła perspektywa finansowa kładzie nacisk na transport niskoemisyjny. Dlatego też w maju powołany został zespół do spraw opracowania planu zrównoważonej mobilności miejskiej dla miasta Sanoka, w skład którego wchodzą przedstawiciele stworzenia Velosan. Zadaniem zespołu będzie m.in. wypracowanie nowych połączeń ścieżek rowerowych. Podpisał z upoważnienia burmistrza Bogdan Struś, sekretarz miasta Sanoka.
Chciałbym przypomnieć pytanie z interpelacji przede wszystkim, bo czytanie odpowiedzi, jakby nie pamiętając interpelacji, troszeczkę mija się tutaj jakby no, z celem całego tego działania. Pytanie brzmiało, czy pan burmistrz byłby zainteresowany powołaniem zespołu roboczego, który dokonałby przeglądu, próbując ustalić, co można byłoby poprawić na trasie ich przebiegu, czyli tych dróg technicznych przy naszej obwodnicy, mając na celu zwiększenie użyteczności dla niezmotoryzowanych osób z nich korzystających. W odpowiedzi dostaję cztery informacje.
Króciutko przypomnę, że gmina planuje wykonanie nowych połączeń dróg miejskich drogami serwisowymi, że urbaniści po przeanalizowaniu terenu wzdłuż obwodnicy podali szereg propozycji rozwojowych i komunikacyjnych, że zorganizowane zostanie spotkanie osób zaangażowanych w rozwój ścieżek rowerowych, w tym radnych, że przyszła perspektywa finansowa kładzie nacisk na transport niskoemisyjny, dlatego w maju powołany został zespół do opracowania planu zrównoważonej mobilności miejskiej. Zadaję to pytanie teraz do pana sekretarza, bo on się podpisał pod tą odpowiedzią. Proszę mi oświecić, która z powyższych informacji odnosi się do mojego pytania z interpelacji.
Uważam, że wszystkie odpowiedzi dotyczą pytania pana radnego. W tym takim resumé w tych trzech odpowiedziach jest czwartą odpowiedzią, która mówi o powołaniu zespołu do spraw, które przedmiotowa interpelacja omawiała. Dziękuję.
Ja to pokazałem jako przykład tego, że interpelacje tak jakby troszeczkę straciły na wartości. Ja bardzo rzadko w tej kadencji sięgam po interpelację. To jest moja chyba druga albo trzecia. Ona miała postawione bardzo jasno, konkretnie pytanie. Natomiast to, co dostałem w tej odpowiedzi, można potraktować jako albo lanie wody, albo materiał do czterech nowych interpelacji. Bo tam są nowe informacje jakieś, prawda? W tym momencie mnie nie interesujące zupełnie. Bo tutaj tak naprawdę chodziło o to, żeby wrócić do tych ścieżek technicznych. Zresztą zakładam, że uda się to zrobić, bo z panem wiceburmistrzem kiedyś na korytarzu jakby dwa słowa wymieniliśmy, że to naprawdę warto, bo parę rzeczy jest tam do poprawienia. Ja apeluję o jedno, rozumiem, że to też wymaga jakiejś pracy. Albo jak przygotowujemy takie odpowiedzi na interpelacje, niech one będą konkretne. Można zawsze przecież, nie wiem, poprosić o wydłużenie czasu. Rozumiem, że może czas był taki zbyt krótki, bo to naprawdę, panie sekretarzu, nie wiem, jak pan by nas tutaj przekonywał, a potrafi pan mówić, prawda? Nie udowodni pan tego, że to się odnosi do tego pytania. Ja już nie chcę po raz kolejny. Pytanie było konkretne, prawda? Nie wiem, w takim języku młodzieżowym można było powiedzieć, czy pójdziesz ze mną na randkę, prawda? A tutaj dostajemy odpowiedź, że generalnie jest fajna pogoda, że tam jeszcze w przyszłości to może być coś tam i tak dalej, i tak dalej. Te informacje są interesujące, ale nie dotyczą tego pytania z interpelacji. Tyle. Ja bym po prostu nawet myślałem o tym, żeby poprosić ponownie o odpowiedź na tę interpelację, ale nie chcę tego zaogniać, bo tu nie chodzi o to, żeby się przekonywać, tylko tak naprawdę wybrać się w teren, jakby odnieść się do tego, co możemy zrobić. Powiem Państwu jeszcze jedną rzecz. Te interpelacje przecież są tworzone przez radnych, tu jest pan Romek Pławiak, inni radni, no wielu z nas teraz w tej kadencji, tutaj Sławomir Miklicz, słyszałem, że przewodzi jakby tym interpelacjom ilości, ale ja kiedy pisałem interpelację, dostawałem jednak te odpowiedzi, czy za burmistrza jeszcze Blacharczyka, czy pana burmistrza świętej pamięci Pióro. I powiem tak, że tam tutaj sprawdzić to, że jest jakakolwiek zasadność, to tak naprawdę potrzebna byłaby godzina. I pamiętam takie czasy z poprzedniej kadencji, że nie można było na przykład podać wody w interpelacji czy w zapytaniach w stosunku do burmistrza Olejki, bo on to był w stanie sprawdzić Jednym wyjazdem w teren i jakby na następnej sesji, albo jeszcze szybciej mówiło się, że jest coś troszeczkę na wyrost, albo że jest to bardzo uzasadnione i faktycznie warto się tym zająć. I tutaj uważam, że naprawdę do tych dróg technicznych trzeba będzie wrócić, bo tam małymi kosztami można je zrobić po prostu bardziej użytecznymi dla mieszkańców. I tyle. Także ciągnąć tej interpelacji nie będę, natomiast kiedy będę jakieś następne przygotowywał, bo przecież będziemy je przygotowywać, to proszę o takie normalne podejście do tego, a nie później próba udowadniania tego, czego w tej odpowiedzi po prostu nie ma. Dziękuję.
Chciałem powiedzieć radnemu Drwiędze, że on jest w sumie szczęśliwcem, bo on dostał odpowiedź na interpelację, wprawdzie lanie wody, ale jednak. Natomiast ja niestety nie dostałem odpowiedzi na zapytanie złożone dokładnie 25 czerwca. Przypomnę, że na zapytanie złożone na sesji regulaminowy termin odpowiedzi to jest 14 dni. I to już niestety nie pierwszy raz wspominałem też w swoich wypowiedziach odnośnie przy absolutorium, że nie otrzymywałem również wcześniej odpowiedzi na ważne pytania, ważne dla miasta. I to uważam też było ważne. Ja je ponawiam jeszcze raz. Na jakim etapie jest postępowanie sądowe o zwrot kaucji gwarancyjnej w projekcie Wykluczenie cyfrowe? Takie pytanie zadałem miesiąc temu. W ciągu 2 tygodni powinienem dostać odpowiedź na piśmie. Niestety tej odpowiedzi nie było i oczekuję, że w najbliższym czasie tą odpowiedź dostanę.
W tej chwili chciałbym odpowiedzieć panu radnemu Mikliczowi. To jest moje niedopatrzenie osobiste, nieudzielenie odpowiedzi na to pytanie, no pewnym tłumaczeniem, aczkolwiek nieusprawiedliwieniem, broń Boże, bo to jest nie do usprawiedliwienia, brak tej odpowiedzi. Przygotowałem materiały, przeanalizowałem sytuację, jak wygląda stan dzisiejszy związany z tym postępowaniem sądowym. Prawda jest taka, że osobiście byłem bardzo mocno zaangażowany w wybory prezydenckie pierwszej i drugiej tury. Było sporo różnych, powiedziałbym, takich zajęć, które wręcz spowodowały, że umknął mi ten termin. Panie Sławomirze, przepraszam, w niedalekiej przeszłości, dosłownie 2 dni, prześlę panu właściwą odpowiedź. Także to nie był wynik jakiejś, powiedziałbym, niechęci czy braku odpowiedzi wprost, ale moje niedopatrzenie. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, Panowie Burmistrzowie, Szanowni Państwo, już króciutko, żeby Pan Radny Miklicz nie myślał, że jestem takim szczęśliwcem. Też chciałem się do tego odnieść. Na ostatniej sesji zadałem 4 pytania, czy zapytania, tak jak to nazywamy. Na sesji od razu otrzymałem odpowiedź na jedno z nich, natomiast na pozostałe 3 do dzisiaj żadnej odpowiedzi również nie otrzymałem. I chciałbym powiedzieć, że te zapytania, Panie Burmistrzu i Szanowni Państwo, one nie są wymyślane po to, żeby przedłużać sesję, bo nieraz Powiem szczerze, taka niepotrzebna jakaś nerwowa atmosfera, że kolejne zapytanie i tak dalej. Wiele z nich jest po prostu przekazywanych przez mieszkańców z prośbą o to, żeby zapytać na sesji. I tutaj też nie jest jakby wyjściem z tego, co proponuje tutaj niekiedy pan sekretarz, czy rzadziej panowie burmistrzowie też o tym mówią, że można przyjść do urzędu, o to zapytać, porozmawiać i tak dalej. Z tym jest też różnie, proszę państwa, no jednak sesje, komisje są właśnie od tego. W trakcie dnia niekiedy ci, którzy z nas jeszcze pracują, no niekiedy mogą przyjść się wyrwać, ale najczęściej jednak nie mogą, więc to nie jest ani odpowiednia pora, ani też myślę, że forma jakby zadawania takiego pytania i miejsce, bo to jednak powinno być zadane w warunkach takich no, obiektywnych, sformalizowanych jak sesja Rady Miasta. W związku z tym ja również poproszę o odpowiedzi na te trzy pytania.